Cześć moi kochani, witajcie na kanale EduRodzinka. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak uczę Tomka czytać, jak inspirujemy się książkami pani Jagody Cieszyńskiej z serii Kocham czytać. Natomiast od razu chcę powiedzieć, że ja nie stosuję typowo metody sylabowej. Chociażby dlatego, że się na tym nie znam, nie jestem w tym specjalistą. Natomiast też istotny jest tutaj dla mnie fakt, że ja jak gdyby można powiedzieć podążam za dzieckiem i Tomek zna większość liter, ponieważ o nie pytał. Więc on bardzo często już zaczyna jakoś tam literować. Natomiast i tak mimo wszystko te książki są dla nas bardzo przydatne i są taką inspiracją powoli, według nich uczę czytać. Uczyłam tak czytać Maksymiliana, tak samo nauczył się czytać Szymon. Szymona nie kręciłam, ponieważ to nie było takie proste. On jakby zupełnie inaczej reagował na to wszystko i nie był taki chętny, natomiast Tomek to jest mały aktor, on bardzo chętnie Wam tutaj pokaże tą naukę. Jak pamiętacie, albo i nie, 2 lata temu Tomek nauczył się czytać samogłoski z tej oto książeczki. I być może komuś wydawało się, że my wtedy już będziemy kontynuować tą naukę czytania, że będę w to szła, że tak powiem. Natomiast jego zainteresowanie na tym etapie skończyło się na tej książeczce. Nawet jeśli braliśmy pozostałe książeczki, on kompletnie jakby tego nie rozumiał i nie czuliśmy tego, żeby go to w ogóle interesowało. Od czasu do czasu przez całe te 2 lata gdzieś tam przychodził, coś sobie czytaliśmy. Natomiast teraz jego zainteresowanie jest coraz większe i coraz chętniej próbuje czytać już sylabami. Dlatego chcieliśmy to Wam dzisiaj pokazać. Dobrze, zaczniemy może od powtórek. Przypomnimy sobie samogłoski, ok? Książeczka już jest popisana. Czy pamiętasz, co mówią tutaj chłopczyk i dziewczynka?
A.
Tutaj?
U. Tutaj I. O.
E.
To było przeliterowanie imienia Tomek. A tu?
Y.
Y. Y. I teraz weźmiemy książeczkę numer 3, gdzie będziemy ćwiczyć sylaby z literką M i P. Zaczniemy od literki P i od
A.
sylaby pa. Pa.
Pa.
Przygotowałam takie sylaby, dlatego że często potem, kiedy na przykład pokazywałam pa, to po przeczytaniu tej książeczki dzieci czytały mi odruchowo pa, pa, myśląc, że jedna sylaba to jest po prostu pa, pa. Dlatego przygotowałam, że to jest pa, a tutaj jest napisane co, Tomeczku?
P A. P A.
No, a jak to się czyta?
Pa. Pa.
Tak, pa, pa. A dziewczynka co mówi mamie?
Pa. Pa.
Bardzo dobrze. Kolejna sylaba to... Umiesz przeczytać?
Tak.
Co to jest?
P O.
Czyli jak to przeczytamy?
P O.
Jak miałeś p, a, to czytałeś pa. A jak masz p, o, to czytasz?
P O.
Czyli po.
Po. B.
To jest po. To powtórz, Piotrusiu, co to jest?
Po.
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 Przeczytaj.
Po. Po. Po.
Tak. Po. Po. Mamy już pa. Mamy po. Teraz
P.
P. Świetnie.
P. P. P.
Tak jest. I kolejne.
U.
Pół. Bardzo dobrze.
U. U.
Czyli pół.
Nie przeklejaj.
A wiesz jeszcze, jak inaczej piszemy U?
U.
Mamy, to jest U otwarte. A jak jeszcze się pisze?
U takie zamknięte i kreseczka, czyli takie o z kreseczką.
Takie?
Hmm?
To też się czyta pół, prawda?
Tak.
Pół, pół.
D, D.
A to będzie
P. P.
pi. Tak.
P. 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 P.
Świetnie. A to będzie?
P. Y.
Czyli? Jakby to przeczytał w całości?
T, T. P.
P, bardzo dobrze, P.
P. P. P. P.
Świetnie, superowo. Teraz będziemy czytać tutaj po kolei.
Pa. Pa. Po. Po. Pu. Pu. P. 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 I.
Czyli?
P.
Mhm.
P. P. Y. P. U. P. U. P.
Tak.
P.
Jak widzicie, Tomek mimo wszystko sobie to literuje. Nie uważam, że tylko i wyłącznie jedna metoda jest dobra. Nawet w gruncie rzeczy nie wiem, czy robimy to źle. W każdym razie tak sobie do tego podchodzimy. Dziękuję bardzo. To moja dostawa świeżego soczku.
Ja też tak kiedyś robiłem. Jakieś sylabowałem.
Już wszyscy chcą?
Bo nie wziąłeś ja.
A. Imbir, ananas, sałata i jabłko i cytryna? Ach, zapomniałeś o cytrynie. Ale pycha.
Mogę spróbować?
Mhm.
Mniam.
I przechodzimy do literki my.
My.
Mam tu jeszcze p i po, ale to później będziemy robić. Na razie jeszcze nie czuję potrzeby, żeby wybiegać poza książeczkę. To jest jaka sylaba?
P. A.
To jest jaka litera?
Ma.
Ma, tak.
Ma.
Może przesuniemy teraz te sylaby tu do góry. Tak.
Ja wam pomogę.
O. Już sobie poradziliśmy. Spoko, dzięki. Co tu jest napisane?
Mama. Mama. Mama.
No, mówi dokładnie ma, ma, ma.
Mama. Mama. Ma.
Bo to jest
Ma.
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 Potem będzie.
I teraz mamy
My o. Mo.
mo.
Mo. Mo.
Tak, mo, mo, mo.
Świetnie, to nam ci idzie.
A teraz?
Mu.
Mu.
Mu. Mu.
A tu? Koza woła co?
Me. Me. Me.
Me.
Me.
Tak, koza woła me. A pani śpiewa?
Pi.
A jaka to jest literka? P czy M?
Me.
Czyli?
Me. Mi.
Tak.
Mi.
Mi. A tutaj?
My.
M.
M, Y.
Czyli?
M, Y.
Czyli? My.
My.
My, po prostu my. Kto chce słodycze? My, my. Kto chce ciasto? My, my, tak? Dlatego tutaj pani coś czyta, a dzieci mówią my, my. Może pani pyta, kto chce iść na podwórko? A oni mówią my, my, tak? Teraz spróbujemy przeczytać. Tu też dołączymy U zamknięte do mu. Tak? I spróbujemy przeczytać te sylaby. Spróbuj po kolei.
M, U.
O, zacznij odtąd. Od góry, od lewej strony.
M, A, M, A.
Czyli co będzie? My, a, czyli?
Ma. Mo. Me. E.
Dobrze, me, nie me, e, me.
Mu. Mu. Mi. My. Y. My.
My. Tu.
U. U.
Pierwsza. Na górze, tu nad paznokciem. Tu.
Pa.
Mhm. A tu.
Po. U. U.
Pu.
U. P. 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 Ma. E.
Mhm.
E. P. E.
Jak byś to przeczytał?
P. E.
E, P.
E. P.
A, Pa.
A. P.
O, Po.
O. P.
U, Pu.
U. P.
I, Pi.
I. P.
Y, P.
I. P.
Spróbujesz teraz sam?
P. A. P.
A, Pa.
P.
Bo tu jest pa, prawda? A, pa.
P.
Tutaj gdzie pokazuję paluszkiem.
T. O. E. E. P. E.
Czyli?
P.
E, P.
E. P.
Mhm.
U, P, U, P,
U.
U, P.
Tak. Upu, bardzo dobrze. A tu?
I, P, I.
No. I.
I, P, I.
I pi.
I, P.
A tu?
P,
Y.
Y, P, Y.
Y. Czyli? Y, p.
Y, P.
Y, p. Bardzo dobrze. I teraz tu jeszcze. Trudne pszczółki czy łatwe pszczółki?
Trudne. No łatwe. A, M, A.
Czyli jak to przeczytasz? Bo to się...
A, ma.
O, aha, bo tu podzielili już te skrzydełka. Tam też w sumie, ale tego nie było widać. Mhm. A tu?
O, M, O. Mo. O. M, O, M, O.
O, mo.
Mo. U, M, U.
A jak byś to przeczytał? U, mu.
M, Mu.
Bo my u czytamy jako mu, tak? Czyli u, mu.
Y, M, Y. Czyli M,
Y, my.
M. Tak. M, E. M.
E, me.
Mi, I, M, I. Mi, I.
I, mi.
Czyli? No to jakiś jest smutny.
I, mi. Może zmęczony już, co? A, ma.
Ama.
O, mo.
Omo.
Y, my. U, mu.
On tak posaltował.
Mhm.
Ten się zezłościł.
Ten się zezłościł. E, me.
M.
I, mi.
I mi. A ten się smuci, bo on jest, bo on uważa, że to jest lepsze od niego.
Tak myślisz?
Tak, on się smuci, bo ten tak myśli, że on, skoro tak powiedział, to on myśli, że naprawdę jest lepszy od niego.
Że lepiej lata? Mhm. Ciekawa teoria.
A tu? Spróbujemy.
P, A.
A gdzie masz P, A?
A, A, P.
Czyli up.
A, P. O, P. O, P.
Op.
P, I.
Jest P, I czy I, P?
I, P. P.
I, P. Ip.
U, P. U, P.
Tak. Up. Po prostu up. E, P, czyli
E, P. E, P.
ep. Y, P.
Y, P.
Yp. Tak jak mówię, ja to mu literuję, bo on i tak literuje to.
A, M.
Zaczął tak sobie czytać i ja to nie ingeruję.
U, M.
A jak byś to czytał?
O, M. A, M.
Czyli am.
Am.
Tak, super. A tu?
Om.
Czyli om.
Czyli takie jakby większe jedzenie.
Mhm.
No i tak robi tak.
Am.
Aum.
Om. Mhm, om, takie większe. A tu?
Umy.
Um. Um.
Um.
Um.
A co chodzi z tym um?
No takie tylko sylabki to są. Im.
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 M.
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 Ja już to chyba kiedyś Wam wspominałam, ale to, co ja zauważam w trudności w czytaniu sylabowym u moich dzieci, to problemem jest jak gdyby to, że coś nie ma znaczenia.
M. A.
Dlatego ja też jakby nie jestem taka w 100% przekonana, że to jest jedyna słuszna metoda, bo moi chłopcy jakby nie rozumieją czytania czegoś, co nic nie znaczy.
Mama. M. E. M. U. M. M. U. M. M. U. Ja za M. E. U.
Na pewno meemu?
Tak.
Tu co jest napisane?
Mama.
A tu?
M.
Gdzie masz? Pierwsza litera jest jaka?
T.
Za każdym razem literuję swoje imię.
E. M. U.
Czyli?
M. U.
Emu, tak, świetnie przeczytałeś. A tu na końcu?
M. U. M. A.
A gdzie masz tak? Pokaż, bo nie wiem, co czytasz.
Muma.
Na pewno pierwsza litera to my?
Nie, puma.
Tak, puma. A w środku? Nie przeczytałeś jeszcze tego, co jest w środku.
M. A. P. A. Mapa.
Jak widzicie, lepiej idzie składanie tych liter w sylaby, jeżeli jest obrazek i można przeczytać coś, co jakby ma jakieś znaczenie. Także idziemy w tym kierunku. Te książeczki zawsze są dla mnie wsparciem. To jest trzecie dziecko, które przy pomocy tych książeczek uczę czytać. Natomiast nigdy nie przerobiliśmy ich w całości. I zobaczymy, jak to pójdzie teraz. Jestem w zupełności otwarta na to, co wymyśli sobie tutaj ten kawaler, bo ja staram się wsłuchiwać w potrzeby dzieci.
Jaki to ma kawałek?
Ty jesteś mój kawaler przystojny. Ja staram się wsłuchiwać w potrzeby dzieci i to, czego one potrzebują w tej właśnie nauce czytania. I zobaczymy, jak będzie dalej z tymi postępami.